Scott Scale dwa tysiące siedemnaście to model, e, o którym będziemy rozmawiać na tej stronie naszej szajbajkowej encyklopedii. E, Kiedy na stronie Scotta znajdziemy informację właśnie na temat nowego Scale'a, pierwsze co się pojawia to waga osiemset czterdzieści dziewięć gramów. Super lekka rama w rozmiarze M, z całym hardwarem, czyli nie pozbawiona zacisku sztycy, czy tam, czy portu na, na nasze pancerze, czy też haka przerzutki, ale uwaga, nie jest tu nigdzie napisane, czy to dwadzieścia dziewięć czy dwadzieścia siedem i pół. Dopiero tutaj poniżej znajdziemy informację, że do, dotyczy to, to, to modelu R C siedemset S L. siedemset to średnie koło, to dwadzieścia siedem i pół, dziewięćset to dwadzieścia dziewięć, więc pamiętajmy, osiemset czterdzieści dziewięć gramów, bardzo niewiele, waży nie rower y, Nino Schurtera, bo Schurter przesiadł się ze średniego koła na duże, a tyle waży średnie koło nowego Scale'a. Ym, Podstawowe informacje, jakich zmian dokonał Scott, Wam podam i dwie bardzo, bardzo istotne zmiany, które są moim zdaniem super, e, sprytne i bardzo mi się podobają. Więc kiedy obejrzymy sobie, e, o, tutaj, e, ramę Scotta, e, Nino Schurter jeździł na, dwa, na rowerze dwadzieścia siedem i pół, ponieważ nie podobała mu się geometria dwudziestki dziewiątki. Rower dla niego był za wysoki, nie tyle dla jego wzrostu, ale dla jego stylu jazdy i on uważał, że, że mostek powinien być niżej i tak też się stało z nowym rowerem. Czyli porównując nowego Scotta do jeszcze aktualnego, czy poprzedniego, już możemy go tak nazwać, to mamy rower dłuższy, niższy i z krótszymi, z krótszym tylnym trójkątem. Czyli wymiar stack będzie mniejszy, wymiar reach będzie większy, czyli dłuższy. Baza kół będzie dłuższa, czyli w tym sensie rower będzie stabilniejszy, natomiast jego ogon będzie, będzie sprytny gdzieś tam na ciasnych switchbackach, bo skrócono tutaj rurki łańcuchowe. Zajrzyjmy sobie tutaj na kilka informacji. Wewnętrzne prowadzenie linek Scott pisze, że ma ono ułatwić może nie tyle ich wymianę, co, co stwierdza, że dzięki takiemu poprowadzeniu, jakie zrobiono, linki będą wytrzymały dłużej. Nie będzie ich tak, trzeba tak często wymieniać. Jest wersja R C, która będzie tylko i wyłącznie kompatybilna z napędami jeden na... W zasadzie te zmiany są podobne jak w Meridzie Big Nine, czyli mamy wersję do ścigania się z napędem na jeden na jedenaście, jeden na dwanaście i mamy wersję tą nie R C, która będzie też kompatybilna z oba, z obydwoma, również z podwójną korbą z przodu. Podobnie w modelu Contessa, czyli dla kobiet, model R C, ten racing wyścigowy, nie będzie przyjmował przedniej przerzutki, natomiast model nie R C będzie. Poza tym mamy tutaj też sprytnie wykonany Chain guide, który zapobiega spadaniu łańcucha z przodu, zakrywa nam ten łańcuch od góry. No i teraz te dwie opcje, które mi się strasznie tutaj podobają. Pierwsza to jest sposób, w jaki teraz zamontowano tylny hamulec. Spójrzmy, że ten adapter z jednej strony musi jest być, więc jest zamontowany do ramy, ale z drugiej strony opiera się na sztywnej osi. Sztywna oś i tak tam jest, i tak tam była. Rama i tak wokół sztywnej osi jest wzmocniona, bo musi wytrzymać naprężenia, jakie poprzez sztywną oś są przez koło przekazywane na ramę. No i tam jeszcze dodano zahaczony z jednej strony adapter hamulca tarczowego. Bardzo mądre. Jest to, nie dodaje to nam żadnych dodatkowych części. Nie wymaga wzmacniania dodatkowo ramy pod kątem hamulca. No i oczywiście jest to mądry sposób na zaoszczędzenie wagi. To samo dzieje się z drugiej strony sztywnej osi, gdzie na sztywnej osi umieszczono hak przerzutki tylnej, dzięki czemu znowu oszczędzamy wagę, mamy i tak już tam ta sztywna oś była, więc mamy mocne wsparcie dla tylnej przerzutki i w razie zerwania przerzutki nie ryzykujemy uszkodzenia ramy. Świetne, sprytne, bardzo mi się podoba, brawo dla Scotta. Tutaj jeszcze Wam pokażę na tym P D F-ie. Bardzo fajnie jest to pokazane. O, tutaj jest pokazane, jak rozchodzą się siły hamulca montowanego na dolnych rurkach tylnego trójkąta, czyli poprzedni scale, a tutaj jest pokazane, jak to wygląda z nowym montażem hamulca. Świetne rozwiązanie, świetna sprawa. Tutaj podobnie jest też pokazany właśnie nowy hak dla tylnej przerzutki. Bardzo, bardzo mądre i, i, i bardzo to chwalę. No tutaj jeszcze Scott podaje takie informacje jak czterdzieści siedem procent, o czterdzieści siedem procent poprawiony komfort. No nie wiadomo, jak to się wylicza, w każdym razie nad tym też Scott bardzo pracował, zaraz Wam też to pokażę. Geometria zmieniona, powiedziałem już pod jakim względem. No i Scott też pisze, że nowa rama, nowa lżejsza rama nie straciła na sztywności, co jest istotne. Teraz porównania ramy poprzednika i aktualnego modelu, kompatybilne części Syncrosa pod kątem też tego modelu stworzone. I teraz mamy trzy rodzaje scale'a. Tutaj jest jeden błąd, zaraz Wam go wyjaśnię. Mamy Scotta Scale R C, czyli Racing, który jest wykonany jakby na dwóch poziomach, dwa modele. Jeden będzie miał ten najwyższy H M X S L, w zasadzie mieszankę włókien karbonowych, mocnych i sztywnych, oraz H M X, tych nie S L, nieco tańszy, nieco cięższy i to będzie Scott Scale R C. Natomiast Scott Scale bez tego dopisku R C, czyli Racing, tu jest też napisane, że z tego karbonu jest wykonany, on będzie z jeszcze tańszego H M F, czyli to jest błąd, tutaj powinno być napisane H M F. No i w końcu jest też Scale Plus, aluminiak z średnim kołem w rozmiarze plus, czyli dwadzieścia siedem i pół plus.
Więc jeżeli widzimy model Scott Scale R C, to znaczy, że będzie on miał karbon H M X. Jeżeli będzie Scott Scale R C S L, to znaczy, że będzie miał najwyższej jakości H M X S L włókna karbonowe. Jeżeli interesuje Was więcej informacji na ten temat, to Scott też bardzo ładnie to opisał tutaj właśnie w tym P D F-ie, wskazując na to, że nie tyle skupiał się znowu na zastosowaniu w najdroższej ramie najsztywniejszych włókien, bo najsztywniejsze nie oznacza najmocniejsze, to są te Y S sześćdziesiąt, ale stosował też mniej sztywne, ale z kolei najmocniejsze M R siedemdziesiąt i H R czterdzieści, co się ceni w tym wypadku. Ta rama ma być mocna i, i o tym też Scott tutaj pisze. Ten P D F jest do ściągnięcia u dołu strony, o tutaj download P D F, czyli techniczne, technologiczne fakty, informacje. Tam też będą niżej podane już wszystkie modele Scotta, tego nowego Scale'a, na jakim osprzęcie i jaka będzie różnica. Czyli mamy dużo lżejszy rower, stabilniejszy, ale wciąż ma on być dosyć e, zwinny, ale będzie radził sobie na, na dropach, na hopach. E, mamy dużo więcej komfortu, a jeszcze mam, miałem Wam tylko pokazać właśnie te strefy komfortu i sztywności. E, one są pokazane tutaj dosyć standardowo. E, te trzy rurki, czyli rura górna, podsiodłowa i górne rurki tylnego trójkąta to jest strefa komfortu, natomiast główka ramy, główna rura czy dolna, support i rurki łańcuchowe to strefa sztywności. Sztywności przekazania napędu oraz zachowania się roweru, bo sztywność tej rury oraz główki ramy daje nam pewne zachowanie się roweru podczas ostrego skręcania, hamowania, przyspieszania i tak dalej. Tyle na temat Scotta Scale'a. Jeżeli już dorwiecie u polskiego dealera, a może za granicą ten model i zaczniecie jeździć, dajcie znać, tworząc razem encyklopedię szajbajkową. Scott Scale dwa tysiące siedemnaście. Bardzo ciekawy rower i świetne rozwiązania wokół sztywnej osi z tyłu. Dzięki za obejrzenie, do zobaczyska, cześć!